Drug Dealer Simulator to najnowsza gra od Byterunners, która zbiera całkiem dobre oceny na Steam, zupełnie tak jak jej poprzedniczka kilka lat temu. W pierwszej części spędziłem mnóstwo godzin, a gdy tylko pojawiła się druga część, kupiłem ją od razu i w tym filmie opowiem, czym się te gry od siebie różnią oraz co w nowej części wyszło dobrze, a co tragicznie. Obszar gry. W pierwszej części teren, po którym możemy się poruszać, nie jest zbyt duży. Składa się z trzech sektorów, a w każdym z nich znajduje się kilka sfer, w których musimy zwiększać naszą reputację. Wraz z postępem gry dostaniemy możliwość wejścia do kanałów, co będzie bardzo pomocne w podróżowaniu między sektorami. Mapa w drugiej części składa się z kilku wysp i jest około dwadzieścia razy większa od mapy z jedynki. Żeby to ustalić, obliczyłem całkę po powierzchni, wykonałem wysokiej klasy obliczenia, a następnie rozrysowałem to na mapie. <laughs> Oczywiście żartuję, zrobiłem to na dole, ale na oko widać, że mniej więcej obszar, po którym możemy się poruszać na piechotę, jest dwadzieścia razy większy niż w pierwszej części. Tutaj punkcik leci do dwójeczki. Klimat miasta. Dwójka przenosi nas na nasłonecznione wyspy porośnięte palmami i zabudowane domkami z patyków i słomy, ale konkretnych budynków też znajdziemy tutaj sporo. Miasta i wyspy wyglądają ładnie, ale moim zdaniem to jedynka bardziej przypadła mi do gustu pod względem otaczającego nas świata. Akcja pierwszej części dzieje się w otoczeniu ponurych blokowisk, ciemnych uliczek i obdrapanych ścian. W wielu oknach zamontowane są kraty, po ulicach porozrzucane są śmieci, a nad tym naszym małym osiedlem góruje jakaś elektrociepłownia. I podkreślam, że nie chodzi mi tutaj o grafikę, tylko o to, które miasto w mojej opinii ma lepszy klimat. Jest to moja subiektywna opinia, ale sądzę, że rację przyznają mi gracze, którzy wychowali się na grach z surową i ponurą grafiką, jak na przykład seria Stalker. Jest w tym coś takiego swojskiego, nie? Kończąc mój wywód, punkcik za klimat leci do jedynki. Podróżowanie. Podróżowanie w pierwszej części odbywa się tylko i wyłącznie pieszo, a przejście z jednego sektora do drugiego jest możliwe tylko w kilku miejscach, gdyż praktycznie każdy sektor jest otoczony przez wysokie ogrodzenie, siatkę albo mur. Podróżowanie bez rzucania się w oczy bardzo ułatwiają kanały, dzięki którym możemy dostać się do każdego sektora, ale najpierw będzie trzeba trochę pokombinować z odblokowaniem drogi. Możliwości podróżowania w dwójce jest więcej. Poruszamy się oczywiście pieszo, z czego korzystam najwięcej. Druga opcja to pływanie łodzią, z czego korzystam tylko jak muszę pokonać bardzo duży dystans. To, co mi się nie podoba w łodzi, to fakt, że nie możemy zacumować i zejść na ląd w dowolnym miejscu, tylko musimy szukać molo. Fajnie byłoby, gdybyśmy mogli na przykład podpłynąć na plażę i wyciągnąć łódkę na brzeg, albo chociaż wbić kotwicę w piach. Może i nie byłby to najbardziej bezpieczny sposób, bo ktoś mógłby nam tą łódkę zwyczajnie po polsku podpierdolić, ale takie jest życie. Możemy bezpiecznie zaparkować w porcie albo gdzieś na plaży z ryzykiem utraty łódki. Ostatni sposób podróżowania to szybka podróż. Jest możliwa za pomocą autobusu oraz samochodu. Tak jest.
Nie ma w grze modelu jazdy samochodem i nie będę tego oceniał, nie jestem programistą i nie wiem, ile czasu trzeba włożyć w dodanie takiej funkcji, ale samochody w obecnej formie są totalnie bez sensu. Cena biletu autobusowego jest bardzo niska i nawet jeśli szybka podróż samochodem pozwala dostać się do większej liczby punktów na mapie, to i tak jest to nieopłacalny zakup, bo za cenę samochodu możemy sobie kupić kolejną kryjówkę, która będzie nam przynosiła przychody. Więc ja po prostu udaję, że samochody nie istnieją. Mam natomiast nadzieję, że kiedyś wyjdzie D L C z modem jazdy samochodem. W każdym razie punkcik za podróżowanie i tak ląduje na koncie dwójeczki. Handel. Zarabianie w obu częściach jest bardzo podobne, ale są drobne różnice. W jedynce jak dostawaliśmy wiadomość od klienta i mu odpowiadaliśmy, to on od razu pojawiał się w świecie gry i sobie czekał. W dwójce możemy dodatkowo umówić się z klientem na konkretną godzinę, a jak się nie zjawimy, to klient się wkurzy i sobie pójdzie. A wraz z postępem rozgrywki będziemy mogli przypisać naszych dealerów do klientów w konkretnych obszarach, co bardzo ułatwi nam grę, no bo nie będziemy musieli codziennie wracać do poprzednich obszarów gry i oblatywać kilkunastu klientów w każdym z obszarów. W jedynce również mamy możliwość zatrudnienia dealerów, ale działają oni bardziej jak klienci, którzy zamawiają bardzo dużo towaru, przez co i tak musimy latać do tych pomniejszych konsumentów. A jak tego nie będziemy robić, to spadnie nam reputacja w danym regionie. Tak więc mimo iż handel jest dość podobny, to w dwójce został zrobiony trochę lepiej, więc punkcik na konto dwójeczki. Zatrudnianie ludzi. W jedynce oprócz zarządzania chemikami w laboratoriach nie było za bardzo zarządzania. Tak jak wspominałem w poprzednim punkcie, nasi dealerzy byli po prostu klientami, którzy zgarniali więcej specyfików, a pieniądze dostarczali nam po upłynnieniu towaru. Korzystanie z ich usług wiązało się natomiast z pewnym ryzykiem, gdyż mogli zostać złapani przez policję i wtedy cały nasz towar przepadł. W drugiej części dealerzy bardziej ułatwiają nam życie. Gdy już takiego zatrudnimy, będziemy musieli dostarczyć mu towar w odpowiednich ilościach, a następnie będziemy mogli mu przypisać klientów w danym regionie i on się już zajmie rozprowadzeniem naszego towaru. Takiemu dealerowi możemy przydzielić miejsce, w którym będzie sobie przebywał, co zwiększy szybkość sprzedaży o dwadzieścia procent. Pieniądze możemy wtedy odbierać od niego osobiście albo zlecać mu dostarczenie kasy do sejfu w kryjówce. Kolejnym krokiem jest zatrudnienie dystrybutora, któremu możemy przypisać do czterech dealerów, którzy handlują w odległości do pięciuset metrów od kryjówki. Taki dystrybutor jeszcze bardziej ułatwi nam rozwijanie naszego biznesu. Tutaj znów punkcik leci do dwójeczki. Tworzenie specyfików. W jedynce mogliśmy na własną rękę siać roślinki w terenie, ale najlepiej z daleka od wzroku policji oraz w doniczkach w kryjówkach. Ta druga opcja wymagała zamontowania odpowiednich lamp oraz wentylacji, a także regularnego podlewania. Pozostałe specyfiki w proszkach lub pastylkach mogliśmy wytwarzać jedynie w laboratoriach, do których należało zatrudnić odpowiednich ludzi. W drugiej części znacznie to ułatwili, ponieważ prawie na początku gry możemy sami produkować niektóre specyfiki nawet w zwykłej kuchence, ale bardziej opłaca się zainwestować w maszyny przeznaczone właśnie do produkcji nielegalnych specyfików. Całe to wytwarzanie ma miejsce w interfejsie po wcześniejszym kliknięciu na odpowiednią maszynę. Następnie wystarczy dostarczyć do ogólnego ekwipunku kryjówki odpowiednie surowce i wybrać z listy odpowiedni przepis oraz pożądaną ilość. Nie ma w tym nic skomplikowanego, a szkoda, bo moim zdaniem o wiele lepiej wyglądałby gameplay wytwarzania, gdybyśmy musieli sami wsypywać odpowiednie ilości surowców do miski, garnka czy maszyny, podobnie jak miało to miejsce w jedynce. Dzięki temu wytwarzanie wyróżniałoby się czymś spośród innych gier, a tak nie różni się niczym od wytwarzania w typowych survivalach. Po namyśle postanowiłem, że żadna część nie zasługuje na wyróżnienie w tej kategorii. W jedynce cała produkcja odbywała się bez naszej ingerencji, wystarczyło tylko dostarczyć surowce do laboratorium, a w dwójce wiele produkujemy sami, ale jest to takie jak w innych grach. Mieszanie specyfików. O mieszaniu w dwójce powiem krótko. Nie ma. A jeśli jest, to na pewno nie w pierwszych kilkunastu godzinach gry. A jeśli jest jednak później, to jest to według mnie totalnie głupie posunięcie, bo mieszanie specyfików z cukrem, proszkiem do pieczenia lub solą to była najlepsza mechanika pierwszej części, która przyciągnęła mnie na wiele godzin do komputera. To powinno wyglądać tak, że wchodzimy do bunkra, czyli pierwszej kryjówki w najnowszej części i Markus od razu nam daje w łapę amfę i cukier i każe nam to wymieszać, a potem sprzedać ten osłabiony miks i zgarnąć za niego jak za czysty towar. To właśnie ta mechanika z pierwszej części sprawiła mi najwięcej radochy. Trzeba było kombinować, żeby dodać taką ilość proszku do pieczenia, żeby nasi klienci się nie kapnęli, albo dodać sproszkowany, silnie uzależniający lek z apteki do delikatnego narkotyku, żeby bardziej uzależnić klienta, żeby kupował więcej, ale trzeba było być ostrożnym, bo klient mógł przedawkować, więc musieliśmy specjalnie dla niego wymyślić recepturę o delikatniejszym składzie, żeby chłopa nie wykończyć. Poza tym, jak wspomniałem w poprzednim punkcie, w drugiej części gry robi się wszystko w interfejsie, a w jedynce musieliśmy kupować słoiki i pojemniki do trzymania w nich towaru. Następnie trzeba było ręcznie wyciągać z pojemników odpowiednie ilości i wsypywać je do maszyn lub na tackę do mieszania. To była mechanika, której bardzo mi brakuje w drugiej części, więc punkt leci do jedyneczki, a za brak tak ważnej dla mnie mechaniki w dwójce stawiam jej tutaj minus jeden punkt. A co? To moje porównanie i recenzja. Walka. Sytuacja odwrotna niż w poprzednim punkcie. W jedynce nie ma walki, jest tylko ucieczka, a jak policjant nas dogoni, to dostajemy paralizatorem w dupę, konfiskują nam wszystkie towary i budzimy się następnego dnia. Co do dwójki, to powiem od razu szczerze, że nie próbowałem jeszcze walczyć z policją i raczej nie chcę tego robić. Natomiast lanie łomem byczków z siłki to inna sprawa. Czasami mogą nas zaatakować pewni osobnicy w celu skrojenia tego, co mamy w kieszeniach. Możemy wiać albo się lać. Do dyspozycji mamy na przykład nóż czy łom. Walka nie jest trudna i po prostu polega na klikaniu przycisku myszki i unikaniu ciosu wrogów. Punkcik dla dwójeczki i lecimy dalej. Kryjówki. W pierwszej części po odblokowaniu danego regionu i wbiciu reputacji dostawaliśmy możliwość zakupu kilku budynków. Robiło się to za pomocą laptopa w kryjówce i jedyne co mogliśmy zobaczyć to lokalizację, statystyki i wygląd budynku. Niestety nie można było zobaczyć budynku od środka, No chyba że spojrzeliśmy przez okno w trakcie spacerowania. W dwójce już możemy wejść do środka i dokładnie się rozejrzeć, ale budynki musimy szukać na własną rękę. Nie skorzystamy w tym celu z żadnego komputera ani mapy, żeby ustalić, gdzie znajdują się kryjówki gotowe do zakupu. Według mnie po odkryciu kryjówki do zakupu powinna się pojawiać na mapie jej ikona wraz z ceną i statystykami, ale z drugiej strony wymaga to od nas robienia notatek lub zapamiętywania, co gdzie się znajduje i ile kosztuje. Kryjówki w obu częściach działają dość podobnie i praktycznie niczym się od siebie nie różnią. Sklepy. W jedynce było zdecydowanie mniej sklepów, ale biorąc pod uwagę rozmiary mapy, ilość sklepów na kilometr kwadratowy prawdopodobnie byłaby podobna. Natomiast różnorodność sklepów w dwójce jest większa niż w jedynce. W pierwszej części mieliśmy sklep na stacji paliw, aptekę, sklep ze specjalnymi maszynami do mieszania specyfików oraz sklepy z meblami. W dwójce dochodzą do tego sklepy spożywcze, bary, sklepy z ubraniami, łódkami i narzędziami. Nie wymieniłem sklepu z samochodami, bo ustaliliśmy w trzecim punkcie, że samochody nie istnieją. W przypadku sklepów uważam, że lepiej to wygląda w dwójce, bo jest większa różnorodność i więcej towarów i sprzętów można zakupić. Końcowy wynik jest następujący. Dwa punkty dla pierwszej części i pięć punktów dla drugiej części. A teraz opowiem to, co mi się w Drug Dealer Simulator dwa nie podoba. Nie będę tutaj wypominał jakichś drobnych błędów, bo po pierwsze prawdopodobnie zaraz zostaną załatane, a po drugie ja w takie gry grałem w swoim życiu, że jestem bardzo odporny na błędy w grach. No to tak. jeden. Samochody, o których nie mówimy, bo nie istnieją. dwa. Utrata reputacji podczas włamania. To jest dla mnie totalnie bez sensu. Nie zauważyłem tam nigdzie żadnych kamer. Okej, czasami może być jakiś świadek, ale raz się włamywałem do jakiegoś magazynu na jednej z wysp, na której mało co się znajdowało, więc jakim cudem ktoś miałby mnie zobaczyć? A nawet jeśli, przecież nie noszę plakietki z napisem siema, jestem szefem narkogangu. trzy. Podobna sytuacja jak z walką. Za pobicie przeciwników dostaje się mniejszą reputację i gracz jest poszukiwany. Typy, które przed chwilą zlałem i leżą teraz nieprzytomne, raczej słabo posługują się telefonami, żeby powiadomić kumpli. cztery. Kryjówki, które odwiedzam, ale ich nie kupuję, powinny być widoczne na mapie, tak samo ich statystyki. To by ułatwiło grę. pięć. Dlaczego każdy potencjalny klient, któremu mogę dać trochę towaru za darmo, macha tym łapskiem jak debil? Co on się wita z ciotką, której nie widział pięć lat, czy chce dostać zielsko za darmo? No w ogóle to nie wygląda podejrzanie. Jeszcze brakuje, żeby miał jakiś megafon i wrzeszczał halo, halo, chcę się wyćpać, a ja z drugiej strony drogi narkotyki, narkotyki. To powinno raczej wyglądać tak, że podchodzę sobie do typa i wtedy na przykład poprzez jakiś krótki dialog sprawdzam, czy chłop chce coś kupić, czy tylko tak sobie stoi i czy przypadkiem nie jest to jakiś tajniak policyjny. To wszystko wygląda trochę jak ta scena z Killera.
Dobry, dzień dobry.
Ah. Are you mister Siara?
A, mister Szakal. <laughs> Welcome to Warsaw.
Chcesz mieć tu zaraz Interpol?
Ej, a skąd?
To ściągnij kutasie ten transparent.
sześć. Nie można cumować łódki gdzie się chce, tylko trzeba szukać molo. No i siedem. Ludzie nic nie robią, czasami tylko sobie ktoś tam chodzi, ale tak to nic specjalnego się nie dzieje. Mógłby ktoś na przykład sobie rozmawiać przez telefon albo być zdenerwowany, bo przecież zaraz przyjdzie do niego dealer. To może drobnostki, ale budują imersję. No dobra, teraz przyjemne rzeczy. Co mi się podoba? Na pewno duży, otwarty świat i różne dzielnice. To mi się podoba, mimo iż wolałem klimat i taki ponury krajobraz jedynki. Pracownicy, którzy odwalają za nas większość roboty i łatwo można nimi zarządzać, to jest spoko. Umawianie się z klientami na konkretne godziny, a nawet czasem na następny dzień, to ma więcej sensu niż to, co było w jedynce, czyli że klienci sobie po prostu od razu przychodzili na miejsce i stali bez celu. Poziom reputacji w sklepach też jest dobrym pomysłem, im więcej kupujemy, tym bardziej nas lubią sprzedawcy i dają nam rabaty. No i na koniec jeszcze wspomnę, że jest dużo różnych postaci, dla których możemy robić misje i te misje nie polegają tylko na dostarczaniu zielska, ale też czasami trzeba kogoś zlać lub coś ukrać, więc coś się dzieje w tym świecie. Mam nadzieję, że ten film wam pomógł, jeżeli nadal zastanawiacie się, czy kupić jedynkę czy dwójkę, a może obie. Ja mam obie te części i absolutnie nie żałuję zakupu. Dwójkę kupiłem od razu na premierę i nie doświadczyłem jakichś rażących błędów, ale tak jak mówiłem, jestem na nie trochę odporny, więc może ich nie zauważyłem. W każdym razie ja polecam zarówno zagrać w jedynkę, przede wszystkim za świetną mechanikę mieszania różnych specyfików, jak i polecam zagrać w dwójkę, bo to jest po prostu dobra kontynuacja z większym światem do eksploracji. Dajcie mi znać w komentarzu, czy zgadzacie się z tym, co tu przedstawiłem i napiszcie, co wam się podoba najbardziej w jedynce i w dwójce. Do usłyszenia, cześć!